Johnny, widzę cię przez okno.
I see you right outside my window. You're just about to the line there, dude.
Jesteś tuż przy granicy. Wziąłeś paszport?
<laughs> Did you bring your passport?
<laughs> Yeah, I got the passport.
Pewnie, że wziąłem.
Right here, Russian.
To my, Rosjo. Pół kilometra od rosyjskiej granicy.
We're setting six posts a mile so we can still catch crab.
Stawiamy co ćwierć kilometra.
If we're close enough together, we can block that Russian.
Może coś złowimy, a jeśli będziemy dość blisko, odetniemy Rusków.
Right on. This is probably as tight as we want to get.
Ciaśniej już nie można.
Uh, and we just parallel our gear right up to the Russian line.
Idziemy równolegle do samej granicy i zobaczymy, czy odważą się przejść, bo jeśli tak, nic nie zostanie z ich sieci.
And then we'll see if these guys want to trawl through here. Because if they do, they're not gonna have anything left of their net.
Keith i Jonathan spuszczają kowadło na czerwone zło, stawiając klatki w ciasnym szyku, by trawlery nie mogły tędy przejść, nie rwąc sobie sieci na sprzęcie Time Bandita i Wizarda.
Hey, put your flag up, okay?
Podnieś banderę. My podnieśliśmy już po południu.
We got ours up this afternoon.
Yeah, guys are going up there right now.
Chłopcy właśnie wciągają.
Oh, yeah.
Piękna ta nasza flaga.
It's a beautiful thing, the American flag. It's a beautiful thing. There we go. God bless America.
Boże, chroń Amerykę.
Yeah. Yeah, baby. Woo.
Dajmy im znać, że jesteśmy.
Let them know we're here.
Five, four, three, two, one.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Bang.
Yeah. Oh, man, that's beautiful, dude.
Coś pięknego.
Hello, Russia.
Stary, witaj Rosjo.
There you go.
No i cudnie, jesteśmy.
We're here.
All right, Operation Anvil Drop.
Zaczynamy operację zrzut kowadła.
Officially engaged.
Zrzucajcie.
Start setting.
Teraz już o nas wiedzą.
Well, they know we're here now. Now, Chuck Norris.
Chuck Norris.
Ah! Kneel down. Ah, the nuts.
Przyklęk i w jaja.
We're just getting started out here, you know.
Dopiero się rozgrzewamy.
God bless America.
Boże, chroń Amerykę.